Siema, tu Maras, to będzie, a to jest ostatni odcinek na Minetrio. Mój. Odchodzę z Minetrio. A w tym odcinku pokażę dziwnego buga. Okej, więc jeżeli będziecie słyszeli jakieś dziwne, jakieś odgłosy z zewnątrz, to sorry was za to. Będziemy potrzebowali łóżko, czerwony przycisk i tłok, może jeszcze coś, na przykład, nie wiem, drewno. Okej. Na początku chciałem na, zrobić film, jak strollować kolegę na serwie. Oj, źle. Czyli postawić mu łóżko, a pod łóżkiem pistony. Tylko nie wiem, czy tutaj to też wyjdzie. Także jak będzie niepowodzenie, to nie wiem. Jak to było, czekajcie, zrobię na chwilę cięcie. Dobrze. Już jestem. Ustawiamy to w ten sposób. Nie, źle, sorry. Cięcie małe. Ojejku, nie ten przycisk. Sorry. O, jeszcze. Super. Ale git. Dam radę. Tylko nie wiem, czy się uda. O, widzicie? To jest ten bug. Piston został. Dalej jest taki dziwny, nie opadł. Podłączyli nawet go z redstone'a. I, i się podwoił. I teraz tak. Małe ogłoszenie. Małe ogłoszenie ode mnie. Nie nagrywam już na Minetrio. Link, yy, link do mojego kanału będzie w opisie. Mam nadzieję, że nie zapomnę. Mam już program do renderowania, Movie Maker, tylko jeszcze nie renderowałem. To będzie pierwszy film, który zrenderuję. I żegnam się z Minetrio.
Nie wiem, może jeszcze kiedyś będę w Minetrio. I więc żegnam się z wami. Mam nadzieję, że polubicie mnie na od nowa na moim kanale. Więc może dziś jeszcze nagram kolejny odcinek, jak zrobić, jak hodować ziarna kakaowe, jak zrobić farmę, a nie hodować. Jak hodować, każdy wie. Sorry, że tak się tak, tak robię, ale mi się nudzi trochę. Więc to będzie już mój ostatni odcinek w Minetrio. Mam nadzieję, że mnie dobrze zapamiętacie. Więc liczę, że, że będziecie mnie też tak subować na moim kanale jak na Minetrio. dziesięć widzów. <laughs> Chociaż to niedużo. Dobrze, nara.